Dzień dobry, witam w kolejnym weekly vlogu. Nie było mnie przez dwa tygodnie. Ogólnie, jeśli chodzi o to, co się dzisiaj działo, pokażę Wam. Zrobiłam unboxing na TikToka nowych klapek. Wam, że nie spodziewałam się, że je w ogóle znajdę, ale je znalazłam i zobaczcie, w ogóle do niebieskiego. Hmm. Nie no, fajne są i też na przykład do beżowej torebki nigdy nie wiem, jakie buty założyć, bo zawsze wszystko mam czarne. Naprawdę fajne, klasyczne i powiem Wam, że fajnie. Też ja mam te buty na swojej wishliście od dwóch czy trzech lat. Fajnie, że mam ćmę w pokoju. Ćma w ogóle o takiej godzinie? Wiecie co, czekajcie chwilę. Tak ogólnie muszę Wam powiedzieć, że tak sobie właśnie pomyślałam, że te moje vlogi będą takie przyziemne. Nie wiem, jakby that's my vibe. Ja nie chcę tu, wiecie... Kupiłam sobie klapeczki Oran. Jeśli chodzi o pokazywanie zakupów, no to wiadomo, że Wam te zakupy pokazuję, ale robię to dlatego, że ja sama taki film oglądam. Jak chcę, żeby ktoś mi powiedział, czy warto to kupić, to kogo mam się zapytać? No ale nieważne, kupiłam właśnie te Orany i kupiłam szypr. Teraz jak byłam właśnie w butiku, mam czarne teraz takie duże klapki i takie są wyprofilowane jak takie Birkenstocki, tylko że Birkenstocki one są źle wyprofilowane pod moją stopę i one też mi pierdzą, tak samo jak tamte Chanel, które sprzedałam. Nie wiem, czy wiecie, jak nie wiecie, to tu się pojawi jakieś tam wyjaśnienie, zdjęcie, coś tam. E, ale będzie ogólnie film, gdzie będę porównywała chyba te dwie pary butów, bo to jest dobry pomysł na content, a ja nie jestem jakąś najlepszą kontentowiczką, więc szczerze mówiąc chętnie zrobię, bo jest to temat, który mogę poruszyć. Te nie pierdzą mi, są wygodne i naprawdę po całym dniu mnie stopa nie boli, także lecę do pracy. Nie wygląda to jakoś genialnie, no ale ja idę do pracy, a nie na rewię modę, jak to mówiła moja mama.
Przepraszam w ogóle za burdel w tej garderobie. Może następny odcinek zrobimy sobie coś ze sprzątaniem garderoby, bo chciałabym się z Wami tym podzielić, ale dajcie znać.
Dojechałam już do Katowic, tak naprawdę będę za trzy minuty na miejscu. Ogólnie nie jadę do domu, tylko jadę na centrum, e, bo my mamy tam takie mieszkanka. No i właśnie jedziemy je sprawdzać, bo one są e, remontowane, to znaczy Łukasz tam już jest, Łukasz tam już ogląda, Łukasz tam już patrzy, pan mnie wpuścił. Bardzo dziękuję, podziękowanie poszło. Um, No i zabieram Was tam w sumie, żebyście zobaczyli. Chcę Wam też pokazywać więcej z tego remontu, bo po pierwsze wiem, że kwestie remontowe Was interesują, a po drugie gdzieś tam jak będziecie miały przyjechać do Katowic, to już proszę sobie utrwalać, że się zatrzymujecie u nas, w sensie, oczywiście jest pełna dowolność, ale, ale wiecie, reklama dźwignią handlu. Jeśli chodzi o jakiś taki najem, to myśleliśmy na początku nad wynajmem takim na rok, na dwa. Natomiast wydaje nam się, że ten krót ma większe jakby zejście w Katowicach, tym bardziej w samym centrum. Raczej często ludzie przyjeżdżają właśnie tutaj na jakieś koncerty, nie koncerty, tutaj wiecznie ktoś do nas przyjeżdża, także wiecie. Wjechałam właśnie na centrum, jestem na ulicy Andrzeja teraz, czyli jestem naprawdę w ścisłym centrum i te mieszkania nasze są już tutaj zaraz, że tak naprawdę zaparkuję I wezmę was tam dzisiaj, pokażę wam. Ostatnio też was chciałam wziąć, ale <laughs> słuchajcie, coś tam się przebijali, czy czyścili kominy, nie wiem. I cała ta sadza, to wszystko na połowę mieszkania. Dobrze, że tam, wiecie, nie porobili jeszcze tych, um, no bo kaf-, kafle już były, ale nie było, wiecie, e, fug, <laughs> bo te fugi w niektórych miejscach białe, no podejrzewam, żeby się zdenerwowali panowie. Dobrze.
Jeszcze jedno, dlatego że ta łazienka najbardziej się różni od projektu, dlatego że tam nam wyszła taka wnęka i w sumie nie chcieliśmy jej zabudowywać, więc finalnie zmian jest najwięcej. A teraz puszczę Wam zdjęcia, jak to ma wyglądać, żebyście wiedzieli, jaka była początkowa koncepcja.
Tam będzie prysznic. Tam też taki właśnie aneks kuchenny i tu będzie taki salon. Ulubiona łazienka chyba, bo ta jest prawie skończona, a tamta nie. No i tu ogólnie to widzieliśmy w Leroy, ja się trochę tego bałam, bo kiedyś w takich łazienkach starych, nie? Były takie, <laughs> i to tak dziwnie wyglądało, ale w tym Leroy to wyglądało bardzo ładnie. A my mieliśmy w projekcie taką właśnie ze sztukaterią, no ale nie chcieliśmy sztukaterii, żeby nie napuchło potem ani nic. Więc jest zrobiona z kafelek. Tu są gładkie kafle, a w prysznicu są takie... Ale mi się mega podoba, to jest spłuczka i ona tak... I to trzecie, ale ono jest najmniej takie ogarnięte z łóżkiem. Tu jest taki... Tam będzie szafa, telewizor, aneksik kuchenny, a tu jest łazienka. Ona będzie z takimi szklanymi drzwiami, z wanną. Tu na razie jest ciernisko. Te cegły są spoko.
No tak, ty moja dobra. Chuda, ty, ty szkapo. Jesteś nasza szkapa. Ja, no ja, i już, i już.
Dzień dobry, witam w moim bajzlu. Em, słuchajcie, mierzyłam tą koszulę. To jest koszula sto procent len z Vistuli. I powiem Wam, że ona mega mi się podoba, tylko problem jest taki, że to jest koszula, ja nie wiem, ona jest chyba z działu męskiego, choć nie było tego napisanego.
Ale ten kolor, wiecie o co chodzi. On naprawdę świetnie wygląda i ja szukałam takiej koszuli. Więc albo sprawdzę, że to jest koszula z działu męskiego i okaże się, że na dziale damskim też takie mają i to będzie wyglądać fajnie, albo będę musiała podjechać do tej mojej pani krawcowej i zapytać, czy ona jest w stanie mi coś z tego zrobić, bo potrzebowałabym wtedy skrócić i zwęzić, żeby ona... Chociaż nawet wiecie co, nie musiałabym jej chyba zwężać, tylko ją, wiecie, zrobić no... no dotąd, nie? Też takie spodnie wzięłam sobie, ale te spodnie będę zamawiała, to sto procent len, a to jest bawełna i len, ale te spodnie będę musiała sobie zamówić trzydzieści sześć, bo mierzyłam trzydzieści sześć, wydawało mi się za małe, a te trzydzieści osiem znowu są bardzo za duże, więc no. A w ogóle mamy dzisiaj wtorek, wczoraj zabrałam Was do mieszkanka naszego, to jest takie mieszkanie, które robimy pod wynajem, także jak będziecie przyjeżdżali do Katowic, to będziecie się mieli gdzie zatrzymać. Tu w ogóle lipa, ej, patrzcie. Nie fajnie, ale z drugiej strony naprawdę kolor jest świetny. To jest len i ona też nie była droga, ona kosztowała chyba sto dwadzieścia. No jestem w fazie takiego zmieniania na klasyczny styl, także przebrnijcie ze mną ten cały etap. <laughs> To jest kola odebrana z Żabsów do pizzy. Proszę bardzo. Hejo, dzisiaj pracujemy do późna, jest godzina dwudziesta, a ja jadę po pizzę. Dlatego, że Łukasz jeszcze pracuje, wymienia klapkę, ja wprowadzam faktury, więc jadę po pizzę. Odebrałam już pizzę i na powrocie z tą pizzą sprawdziłam maila i prawie się przewróciłam. Słuchajcie, mam ustanowioną wizytę na takie pewne coś, nie mogę wam powiedzieć co. I ta wizyta generalnie nic nie wnosi do mojego życia, ani nic nie zmienia na zasadzie, żeby faktycznie gwarantowała cokolwiek, natomiast jest to krok do przodu. Chusteczki, pestki dyni, one są do tego chlebka. W poprzednim vlogu pokazywałam Wam, że kupuję otręby właśnie do takiego chlebka twarogowego. Daktyle suszone. Pamiętam, że daktyle suszone ja lubię do koktajlu i teraz widziałam bardzo ciekawy koktajl na um, u jakiejś dziewczyny właśnie z takim przepisem, to pokażę Wam. To jest guanciale, czyli podgardle. Łukasz bardzo lubi carbonarę. I zawsze te guanciale, guanciale. A teraz znalazłam w Biedronce. W ogóle fajne dwie małe porcje, więc śmieję się, że na dwa obiady. Skyr, budyń waniliowy. Ja budyń waniliowy dodaję do takich owsianek na ciepło. Cynamon. To jest super, bo ja chcę zrobić takie domowe McFlurry. I to są M M M'sy mini. Orzechy laskowe też do tego chlebka. Twaróg chudy też do tego chlebka. Masło, mleko. W ogóle oni nie żartują z tym, że paragon jest taki długi w Biedronce. To jest wszystko moje. To nie, że ja wzięłam to czyjeś, to mi to wyszło mi. I tu są jakieś kupony.
Niepoważne to jest troszeczkę Biedronko. Napój owsiany i sok ananasowy. Powiem Wam, że ostatnio w weekly vlogu też miałam przerwę w środę, bo w środę znowu teraz nie było vloga. Dziś jest czwartek, widzę się z Wami. I za tydzień jedziemy na wesele. A wesele do mojej rodzinki. Jedziemy do Chełma Lubelskiego, to jest naprawdę daleko, więc fajnie. Jedziemy w piątek. A gotować właśnie, czy idę w jakiejś starej sukience, czy mam coś szukać. Dlatego, że tą sukienkę, którą kupiłam ostatnio, jak byliśmy na weselu, nie było we vlogu ani nic takiego. To był właśnie, dlatego nie było ostatniego vloga, bo ja w sobotę jechałam na wesele, w środę byłam w Warszawie, coś tam, więc naprawdę dużo się działo w tamtym tygodniu. No, lecę do pracy. A w ogóle wiem, co miałam Wam powiedzieć. Słuchajcie, przyszła do mnie pościel, zamówiłam sobie pościel z H and M-u. No i przyszły dwa płaszcze. Zamówiłam dwa płaszcze z wełny sto procent, elegancko, w rozmiarze trzydzieści dwa, więc fajnie, bo jestem kurdupel i te trzydzieści dwa są naprawdę spoko. Mierzyłam jeden w sklepie, ale oni kupicie coś u nich w sklepie, to zwrot jest tylko na kartę podarunkową. A ja muszę przemyśleć zakup, muszę go wziąć do domu, sprawdzić w swoim świetle i wtedy dopiero mogę stwierdzić, czy go faktycznie zostawiam, a nie na takiej zasadzie, że kupię i potem mam bon. No wiecie, to jakby musiałabym potem cały czas wchodzić na ich stronę i czegoś szukać.
Piątek zakończyliśmy jeszcze na zakupach w Leroy, dlatego że, słuchajcie, brakło nam fugi, brakło nam silikonów, musieliśmy to kupować. Pokazuję Wam tu podłogi, dlatego że bardzo fajne podłogi są teraz w Leroy, jest też hit sprzedaży, tu zaraz zobaczycie. Jedne są naprawdę bardzo ładne panele winylowe, w taką jodełkę położone.
No tak jest generalnie zawsze.
Zaraz je zobaczycie, bo ja je nagrałam, strasznie mi się podobają, ale nie wiem, czy nie są za ciemne.
Bardzo ładne.
Chodzi mi o to za osiemdziesiąt dziewięć te właśnie. One mają naprawdę ciekawą strukturę na żywo. Tu w ogóle Rossmann, klasyka, porozwalane wszystko, ale no cóż.
Dzień dobry. Słuchajcie, w tym Rossmannie miały być zakupy na szybko, tylko miałam wziąć to, co potrzebuję. No i wydałam sto sześćdziesiąt dwa złote, ale kupiłam sobie takie serum, które naprawdę już bardzo długo ze mną chodziło, które chciałam przetestować. Powiem Wam, że następny film będzie na temat trendów jesiennych, ale bardziej w formie takiego mojego haula zakupowego na jesień, bo trochę rzeczy pokupiłam, chciałabym się z Wami podzielić, pokazać Wam co i jak. Myślę, że też film byłby ciekawy. Może zahaczymy o trendy jesienne. Maszynki. Napój sojowy kosztował trzy dziewięćdziesiąt dziewięć na promce, więc też wzięłam, dlatego że ja piję koktajle z mlekiem sojowym, więc spoko. Nici dentystyczne są jeden z moich takich ulubionych, więc tak naprawdę zawsze je kupuję. osiem czterdzieści dziewięć. Taka owsianka to go. To jest owsianka, mieszanka do przygotowania bioowsianki z kawałkami jabłka i migdałami. siedemdziesiąt procent płatki owsiane, dziewięć procent kawałki suszonego jabłka, napój kokosowy w proszku, siekane migdały, zgęszczony sok z agawy, pełnoziarnista mąka owsiana i to tyle. Więc fajne, jestem po prostu ciekawa, a To zawsze mogę sobie zabrać, jak nie będę miała jakiegoś tam, wiecie, drugiego śniadanka do pracy. Do tego Rossmanna w ogóle pojechałam po puder, bo skończył mi się puder i już dzisiaj po prostu jak się ubierałam, to e, tu coś się gdzieś tam nie poutrwalałam i mam plamę na bluzce. No nie. Pudry, to wybrałam puder od Maxineczki pod oko, bo mnie zaciekawił, dlatego że on jest taki brzoskwiniowy i w sumie nigdy nie miałam takiego pudru. A jeśli chodzi o puder do całej twarzy, to zastanawiałam się, ten od Maxineczki miał tester, zaczęłam sobie go sprawdzać, ale mówię, kurde, mały. I zaczęłam oglądać Ewelinę i mówię, kurde, sześć gramów, a tamten miał chyba osiem. No i okazało się, że ta Maxineczka jest nie dość, że tańsza, to jeszcze jest e, większa, no i miała tester, więc no win-win. Dobra, sprawdzam, czy jest nowe, jest nowe, ale tak jak widzicie, właśnie takie naprawdę brzoskwiniowy puder, także ciekawe jak ten pod oko. I zaraz zobaczymy, czy ten puder do twarzy też jest nowy, bo różne rzeczy się dzieją w Rossmannie. Zresztą ja Wam teraz puszczę przebitki, jak tam wyglądało, to znaczy ja kiedyś nawet sama się śmiałam, że można by było zrobić takie naklejki i przynajmniej widać, czy to jest otwierane, czy nie. I widać, że tam wszystko jest otwierane, ale z drugiej strony, słuchajcie, no dla mnie i tak to jest lepsze, że to jest otwierane i ja to widzę, że to było otwierane, a nie, że po prostu ja nie wiem, że to było otwierane, przychodzę do domu i mam używany produkt, co naprawdę, o! Co mi się zdarzyło i zdarzyło mi się teraz też. Więc no właśnie jakby o tym mówię, nie? Że ktoś tu już łapę maczał. To mi się kojarzy z TikTokiem, jak ja zaczęłam nagrywać, dziewczyny dostawały to w paczkach i właśnie miałam wtedy taki wysyp dziewczyn, które stosowały to serum i ja im zawsze bardzo zazdrościłam i to mi się wydawało takie fajne i takie zimne i powiem Wam, że kupiłam sobie to, jestem super happy. No nie było to tanie, pięćdziesiąt sześć złotych, ale ma to aplikator, ma kwas hialuronowy i ma kofeinę. Tak robiłam sobie po ręce, to naprawdę mega fajne, zimniutkie, więc wzięłam i jestem szczęśliwa. Gumy Orbit. Wiecie, jedna rzecz jest, która po prostu jest mi smutno, bo myślałam, że zapłacę więcej i zapłaciłam mniej i nie dostałam dzisiaj naklejek na te mm, maskotki zwierzaczki, więc pod tym względem troszkę słabo. Pomidor leżał jeden, jedyny taki elegancki ostatni, bo prawda jest taka, że obok niego y, w tej skrzynce to już leżały zgnite. W ogóle, Biedronko, czy wy jesteście poważni? Jakby tam normalnie leżą po prostu e, owoce i warzywa, które są pokryte pleśnią i nie, że delikatnie, tylko na przykład pół pomidora jest po prostu pleśnią. Już takim mocnym grzybem. Dosłownie on, jakby pół pomidora to jest pomidor, a pół pomidora to jest grzyb. Dosłownie. I jakby zastanawiam się, jakim cudem, jakby jak tam leżały takie truskawki i one były takie zagrzybione, to ja jeszcze myślałam sobie, dobra, jakby no nie, nie chcę wyrzucić całej tam torby, wiecie, jakby, ale, ale jak leży jeden pomidor i on jest zapleśniały, O co z tym chodzi? Koniec haula zakupowego. Także no, dziękuję Wam za dziś. Widzimy się za tydzień w następnym wideo. Mam nadzieję, że będą to właśnie trendy na jesień, choć jeśli będzie za późno, to będzie to już po prostu mój haul zakupowy tego, co kupiłam na tą jesień. Także no, mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało vloga. To jest takie, wiecie, luźne. Będę całą sobotę pewnie montować tego vloga, a on będzie właśnie albo w sobotę, albo w niedzielę. Także miłego weekendu. Pa!